Dowiemy.
TikTok mi usunął filmik o psie Moniki Kociołek i o Teamie X. Oczywiście nie wiem za co, ale to bardzo ważny i bardzo smutny temat, dlatego nagrywam to po raz drugi. Tego proszę, żebyście obejrzeli do końca i żebyście nie byli jak Monialisa. Monika razem ze swoim chłopem kupiła sobie pieska. Problem w tym, że to jest hybryda psa z tak zwanej pseudohodowli. Krzyżowane w takich hodowlach są różne rasy psów w celu uzyskania jak najsłodszego pieska. Wiecie, musi pięknie na Instastory wyglądać, żeby można było na nim zarabiać. I przez przypadek Monia mu od razu założyła Instagrama.
Branie psa z takiej hodowli to jedna rzecz, ale promowania te, promowanie tego, robienie Instagrama i jakby, no wiecie, no dużo dziewczynek pewnie będzie teraz patrzeć na to i o Jezus, Monia ma takiego słodkiego pieska, my ja też chcę takiego.
W takich hodowlach nie sprawdza się tych krzyżówek pod względem ewentualnych chorób genetycznych. Lekarz, z którym rozmawiała Karolina Korwin-Piotrowska, mówi wprost, że w takich hodowlach jest masa chorób genetycznych i te zwierzęta będą się męczyć, będą wymagać dodatkowej opieki. Promowanie, wspieranie i kupowanie psów z takich hodowli to jest robienie krzywdy psom. Pies Moni to freespu, czyli mieszanka pudla i biszona. To nie jest pies rasowy.
Aha, czyli dwie rasy sobie mieszają, jakieś rasowe psy dwa sobie mieszają, żeby wyszedł jakiś taki słodki pie- piesek, tak? No to kurde, no, no coś się może potem źle stać.
W ogóle hodowla takich psów w celach handlowych jest nielegalna. Monia daje piękny przykład dzieciom, które ją oglądają, że posiadanie pieska tylko dla wyglądu jest super. I wiecie, jaka jest pierwsza rzecz, którą robi Monia po zakupie pieska? Tak, zgadliście, bierze go na obóz Teamu X, gdzie jest pełno dzieci. Dla takich
Ja pierniczę! To, co Nitro, legendarne jego słowa, y, H, H jest nieme i nie istnieje jak mózg Moniki Kociołek, teraz naprawdę się sprawdzają w stu procentach. Jak można, okej, już dobra, pół biedy, znaczy nie pół biedy, tylko pomińmy to. Ona nowe pieska małego wzięła na obóz Teamu X, gdzie jest masa dzieci i jest nowe środowisko. Ona powinna tam siedzieć i tego psa, wiecie, w jednym miejscu, żeby się oswoiło. A, a ona nawet wszystkich szczepień jeszcze nie zrobiła i już bierze go na obóz Teamu X. Ja w to nie wierzę.